To wszystko Krzysztof Bosak powiedział?
Zadecydowało, że pan kandyduje? Nie.
To co powiedział?
O tym, że pan nie będzie kandydował, że rozmawialiście, że kandydował nie będzie.
No ja akurat nie posądzam pana marszałka o jakieś deficyty intelektualne czy problemy komunikacyjne. W związku z tym, jeżeli pani rzeczywiście wiernie streszcza to, co powiedział, to rozminął się z prawdą.
Czyli nie rozmawialiście o tym, nie powiedział pan wprost, że pan kandydował nie będzie. Co się stało, że pan podjął decyzję o tym, że jednak pan startuje?
Proszę pani, mogę pani prywatnie i na stronie zwierzyć, że pan marszałek, tak owszem, mam wrażenie, że dzwonił do mnie w niedzielę w godzinach rannych po to, żeby wydobyć ze mnie taką deklarację, ale jej nie wydobył. Zapytany, czy spotkam się z moimi kolegami, liderami, prezesami partii współtworzących Konfederację, nie odmówiłem. Zawsze wyrażam otwartość, gotowość do spotkania, ale jak słyszę, jak pani relacjonuje, koledzy nie czekali i wystąpili po prostu z pewnymi jednostronnymi półprawdami, które są kłamstwem, insynuacjami w trybie, jak słyszę, konferencji prasowej.